Władze starostwa podpisały umowę dotyczącą budowy drogi leśnej i cegielnianej. Jest to jedna z największych inwestycji w powiecie wejherowskim. Budowa alternatywnej dla drogi krajowej numer sześć ulicy ma odciążyć krajową szóstkę i usprawnić ruch w kierunku Słupska.
Ten projekt ma bardzo duże znaczenie, łączy Rumię, Redę. Wszyscy znamy jakby na dzisiaj, wiemy, jak ciężko jest przejechać między Redą a Rumią. Ciągłe korki, nie tylko w sezonie letnim, ale również dni robocze, szczyt poranny, szczyt popołudniowy, więc będzie alternatywa dla drogi krajowej.
Powstanie nowej drogi umożliwi objazd często zatłoczonej krajowej szóstki, ale wpłynie na poprawę nie tylko ruchu samochodowego, również kolejowego.
Myślę, że jak ten projekt zostanie w całości zrealizowany, będzie dla wszystkich korzystny, również dla P K P, bo dzięki temu zostanie zamknięty ten przejazd kolejowy w ulicy Gniewowskiej w Redzie, gdzie mieszkańcy Redy na co dzień stoją w długich kolejkach. Natomiast no, jest to też utrudnienie dla P K P, bo muszą mieć dodatkowych pracowników, zamykać bariery, odpowiedzialność i tak dalej, utrzymać, utrzymywać to cały przejazd kolejowy.
Przekazanie budowy nastąpi już osiemnastego października bieżącego roku, natomiast zakończenie inwestycji zaplanowano na wrzesień dwa tysiące dwunastego roku.